Może być Ekko u mnie?
Eko zdech.
Okej. Nie no, umarł. Czemu zdech? Zdycha to zwierzę.
Znaczy no, tak po prostu. Nie miałem tego na myśli.
Okej.
Nie ma flasha Eko, ale no niestety.
Dwie bomby, trzy bomby, nie trafił żadną. Co za gówno ten Karthus. Ja pierdolę, giga gównem jest. Trzy bomby w zeslowowane Ekko, bez dasha nie trafił. Trz- No, a, no. Dobra, nie przy niego obrażam, przepraszam. Po prostu. Nie, nie siadło mu. Ekko zdech, meanwhile Ekko na topie. Dzięki za informek.
No ale, no to prawda.
Ale wiesz, że trzy sekundy później, jak to powiedziałeś, mnie zgankował? Taka ciekawostka.
Nie, trzy, te, trzy sekundy po tym, jak skończyliśmy dyskusję, ta dyskusja trwała aż dziesięć sekund. Moja wina, sorry. Nie, twoja wina, bo nie grasz Ghosta, kurwa, co ja będę?
dwa zero Aatrox, ja pier... Bo oni zabili Karthusa, no to... Zajebał mnie drugi raz, niestety. To jest tragedia, co się na topie dzieje, jest tragedia. Wszystko tego ganka się zaczęło pierdolonego, zajebanego, no. No nie, no moja wina. No. Dobra, zabiliśmy go, jest! Ja tu mam trzech typów, będą mnie dejwować chyba, albo nie? Nie, dobra, Karthus na pasywce zapierdolił mi całą farmę, dzięki, Karthus.
Nie będą tutaj wołać.
No nie, no w sumie to dobrze zrobił, tak szczerze, ale męczennik Boży, to ja.
Może cię nie zajmowali.
Kurwa, co za cep! No nie mogę z tym debilem grać, naprawdę!
O Jezu, już myślałem... Już myślałem, że co innego leci. What the shit.
No nie mogę po prostu tego słuchać, nie mogę na to patrzeć, co on robi.
O, Jorik, Jorik.
Pinguję mu bak, stawiam pinka, niszczę pinka, wbiega w tego pinka i się pokazuje, ej, jestem tutaj. No to do, pójdź z tego krzaka, po chuj po krzakach się chowasz.
Może iść Jorik.
Wyjebane już.
Ale chyba nie.
Powiem tak, ja się tu biję. Ginę chyba. Idę stąd. Ale mnie zdenerwował. O, ginie.
Mogłem... O, Ignite mogłem. Pieniądze z kart.
Nie zabił! Nie zabił! Zanim się, bo został mu z pięć H P dosłownie. To on sobie zrobił dwa piruety wokół minionów i dopiero stwierdził, a, kliknę ereczkę. No to masz, kurwa, ereczkę. I jeszcze expa kradnie.
Ja pierdolę, co zrobiłem?
A czym się zajmuje?
Ja kartę z reporta.
Jest, jest do reporta. Nie, no wiesz co, po prostu jest głupi, kurwa, ten Karthus. Nie wiem, czy za głupotę banują. Myślisz, że banują? O, ja mam senny Aatroxa pod towerem, nie wiem, co mam z tym zrobić. O, ginę. A, nie, nie próbuję, nie próbuję. Dojebana akcja. Kartusik zinwejdował, z Kamirką wyjebali się.
Nege, nege.
Stop, kurwa. A nie, no możemy się bić, ja mogę tam tepnąć nawet.
Mhm.
Ale zaraz gdzie jest Karthus, to zanim on tu przybiegnie, to też trzeba trochę poczekać. O, Karthus se ginie. Nowe, nie znałem. Ej, tepuję na plecy, tepuję na plecy, tepuję na plecy, bi, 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 bi. Remek! A! Ty, najebałeś. Ej, pa, pa, pa. Cygaj, y, kampa po prostu? Mam sennę, mam sennę, mam sennę! Go! Bomba! Idę. Ja ginę. No nie, kurwa, Pyke się zesrał, stary, zamiast coś zrobić. Nie mówcie, że on zginie. Ja pierdol. Dobry Pyke to jest napisane, osiemdziesiąt trzy procent wina. Zajebisty Pyke, niedobry. Powiem tak, ja tutaj na, na tym Heraldzie naprawdę zrobiłem sto procent, co mogłem. A i tak wjebaliśmy. To się tutaj ewidentnie nie popisał. Can use fu Karthus, kurwa, pinguję go. Type more, ping more, we will win. I like it. Ping, ping me.
Nie walcz się, nie ma o co.
Ej, nas ten? Żaba... Okej, nie? O, i Pyke się popisał teraz. Się wydaje, że Remik musisz chyba cofnąć do nas.
Bez naszora.
Jakie cztery osoby? Ich jest czterech, nas jest dwóch! Jak to chcesz to zrobić?
No i to ja mam, dobra, to ja mam sen. No i po chuj kurwa cofałem, no jak mam senę tutaj.
O, idę do ciebie tam, Kęcz.
No i chuj. No i ta, cztery osoby tam są. A, idź pan w chuj, kurwa.
A, chuj, kurwa! Mam W, mam W, mam W, mam W, mam W, mam W!
F, F tej gry.
Mam go! Nie mam go, kurwa! Pyke go ma. Dobra. Widzisz? Ale tak dobrze ci skolowałem, żebyś cofał, bo do ciebie biegli. Dobra, jest zaraz soul, moi drodzy. O którego się musimy, musimy się tu bić. Ja widzę ich piki jeszcze i ten soul, to się chyba zżygam. Ładnie, Pyke, zagrałeś, bardzo ładnie, kurwa. Jesteś dumny z siebie? Powiem tak, do pizdy jest ten botlane i ten, i kurwa, ten dżungler. Dawaj surrendera i tyle, kończymy zabawę. Się nie chcę z nimi grać. Pyke to jest inter, tak samo jak Karthus, albo i większy. Nawet nie wiem, czy kto gorszy tutaj. Powiecie, że ja intuję. Może troszkę, ale naprawdę ja nie miałem warunków, żeby się popisać, a oni mieli i ich nie wykorzystali. Zajebiste T P, no stary, zajebista to była ta walka, w której Samira i Pyke giną tak po prostu za darmo. To było lepsze niż ten teleport. Wypiłem kawę i mnie nosi. Ja przedawkowałem.